Witamy Was przedświątecznie. Już wkrótce obchodzimy święta Narodzenia naszego Pana Jezusa Chrystusa. W związku z tym wybraliśmy dla Was fragment z listu do Filipian z drugiego rozdziału.
Tak, to rzeczywiście jest piękny fragment. Posłuchajcie. Bądźcie względem siebie tacy, jak Chrystus Jezus. On, choć istniał w tej postaci co Bóg, nie dbał wyłącznie o to, aby być mu równym. Przeciwnie, wyrzekł się siebie, przyjął rolę sługi i był jak inni ludzie. A gdy już stał się człowiekiem, uniżył się tak dalece, że był posłuszny nawet w obliczu śmierci. I to śmierci na krzyżu. Dlatego Bóg szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie inne, aby na imię Jezus zgięło się każde kolano. W niebie, na ziemi, pod ziemią i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, na chwałę Boga Ojca.
Dzięki. Właśnie ten fragment pasuje do świąt, ale miejmy świadomość, że ten Pan Jezus, który przyszedł i którego święta obchodzimy raz w roku, właściwie jest centrum naszego życia. On jest w nas i tym możemy cieszyć się codziennie. Zwracamy się do Was wszystkich, którzy kiedykolwiek przeszliście progi K pięć N.
Ale też do tych, którzy znają nas może tylko z obserwacji, z internetu, ze śledzenia naszych programów, albo z tych, którzy teraz nas słuchają.
Słowem, wszystkim Wam życzymy wspaniałych świąt, przenikniętych Jego obecnością, tą atmosferą, która bije z przeczytanego fragmentu. Życzymy Wam też szczęśliwego nowego roku. Roku, który będzie niósł poczucie spełnienia w Chrystusie.